Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony D J Kapi, a dzisiaj drugi odcinek PokeGra. No wiecie, jak, jak wiecie, dawno nie grałem. No ale właśnie kupiłem Machopa wczoraj, no i ekspiliśmy tak wczoraj z Netronem. No i tak okazało się, że wbiłem siedemdziesiąty level, nie? No. No wbiłem ten siedemdziesiąty level, bo miałem akurat dużo cukierków, bo jest jakiś event. I są cukierki jakieś do lotnięcia. Mm, to nie to. Ekwipunek. Właśnie ja mam coś takiego. trzydzieści pięć tych cukierków. I dziewięć zwykłych. No, no i ekspiliśmy wczoraj. Ja akurat wbiłem siedemdziesiąty level, nie? No i tak graliśmy. Halo?
Halo?
No co chcesz?
No ten, y, słuchaj, idziemy synek grać w piłkę.
Nie.
Czemu?
Bo nagrywam.
Jezu, serio teraz musiałeś nagrywać?
No.
Ja, ty youtuberze. Dobra, słuchaj, ej, to jutro pójdziemy pograć po szkole?
No może.
Bo ja mam osiem lekcji.
No ja też.
Dobra, to, to ja będę o szesnastej i mnie tam pozdrów.
No spoko.
Pozdrów wszystkich, Mareczka, wszystkich tam moich ziomków. Wszystkich lubię, w ogóle są zajebiści chłopy. Że ich... Super, ja naprawdę każdego tam lubię. Posłuchać piosenki, dobra. <clears throat> Słuchaj, ty ku- mogę sprzedać, kupię, mogę u ciebie jeszcze kupić tego Machopa?
Nie, bo już w ekspię teraz na nim.
dwudziesty piąty level, no to dobra, na przykład jak...
Nie, o siedemdziesiąty.
No już!
No.
Nie, ty uzależ...
No ci mówię, że chłopie, ty nie umiesz grać w tą grę.
Uzależ... No właśnie, szmata. Dobra, kończę. Słuchaj, bo ja idę do dziewczyny. No to trzymaj się.
No, na razie.
Na razie.
No więc dobra, gramy. Tak to jest właśnie z tym Netronem, że zadzwoni w najmniej odpowiednim momencie. No, no i gramy, nie? No dobra, gramy i w ogóle. Dzisiaj może trochę poekspimy. Akurat jestem na tym wybrzeżu. E, po Olwirach jakiś ekspimy sobie na nich pięćset trzydzieści pięć expa mi leci, no. Praktycznie za każdego. Cicho bądź, Ola! Tak to jest z tymi siostrami. No ale spoko, gramy dalej. E, nie wiem, tutaj jest podobno... Tutaj są podobno dwa, po, dwa e, Pokemony, które można wybrać na początku. I, ale nie wiem, jeszcze się nie spotkałem, bo dopiero co zacząłem, na, zacząłem tutaj expić. No i... No bo właśnie przy, poko-, pokonałem Mif, nie? I...
Zacząłem expić tutaj. No jak widzicie, teraz już coraz gorzej się expi. Zostało mi dwadzieścia trzy tysiące expa jeszcze do następnego levela. No i miksturę lotam. Ale jeszcze dziwne, bo jeszcze cukierka nie widziałem. Czyżby się skończył event? Nie jeszcze. Pewnie jeszcze nie. Raczej nie, no ale... Jak widzicie, mam jeszcze aktywny bonus. Wczoraj kupiłem, jeszcze mam jakąś godzinę aktywny. Także jeszcze mogę trochę podexpić level. O, właśnie, Todillo, to chyba ten. Ten chyba, co można na pod... Cicho bądź, Ola! O, spart... O, to tego też można na początku wziąć. Może spróbujemy go złapać. E, może na, nie na Pokeball, ale na Arcybal. Bo na Pokeballa raczej by się nie złapał zwykłego. O, na to też się nie złapie. O, widzicie. Todillo. O, to pewnie ten drugi. A, to jest ten, co ja go miałem na pierwszym odcinku, jak na początku. Dobra. No, Dawid, no to gramy, gramy i jeszcze raz gramy. O, tutaj był jeszcze jeden ten. To ten żółwik. <clears throat> Nie wiem, co one robią, ale one są wodniste, więc ja mam do nich, znaczy ja już z łatwością pokonuję te wodniste, bo, no bo, bo to są moje. I zaś, no co chcesz?
To może mama mi pozwoli, ja do ciebie na chwilę przyjść i to przyjdę, może wpadnę.
No to przyjdź za godzinę, bo teraz nagram.
Dobra, to ja przyjdę za godzinę. Przyjdę za godzinę, dobra?
No nara.
No na razie.
I zaś dzwoni, Jezu, nie wie, że nagrywam. Mówiłem mu już chyba tamtym razem. No i tak w ogóle kazał was pozdrowić, na ta, jak tamtym razem dzwonił, bo nie wiem, czy usłyszeliście, a zapomniałem o tym. Ale teraz sobie przypomniałem i... No i pozdrawiam was. Todil. sześćdziesiąty pierwszy level. Na strzała go biorę. Uderzam z siłą czterysta osiem. Ale nie dziwić się proszę, bo towarzysz mój ma staty siła pięćset, witalność sto, zręczność sto pięćdziesiąt. Najpotrzebniejsze atrybuty ma ulepszone w cholerę. Znaczy może poza życiem. Przepraszam na chwilę. No chodź.
Cicho, miałeś za godzinę przyjść, ja pierdolę.
No ale no chłopie mi się tak nudziło.
Ja jeszcze robię, nagrywam odcinek.
Ale... Chłopie Paweł mnie gonił.
Który maślanka?
No ten mały, ten od tych sąsiadów, bo chciał się ze mną bawić, chłopie. Nagrywasz?
Ale dziwne, aktualnie nie ma stworzeń, a tutaj są dwa niżej.
Aha.
<laughs>
A ty nagrywasz, to siemanko, z tej strony Netron. Dobra, nie idę.
I zawsze przychodzi w najmniej odpowiednim momencie. Widzicie, miał przyjść za godzinę, przyszedł po dwóch czy trzech minutach.
No, chłopie.
<clears throat> Cicho, Ola, wiem o tym.
Ola też jest w domu?
No chyba raczej.
Ej, czekaj, bo mama mi kazała się spytać twojej mamy, coś czekaj, dobra, to gram.
No to gram. Ej, ten Netron zawsze musi coś spierniczyć. Nie dość, że tutaj weszedł, to jeszcze zaczął mi tu pierdzieć i musiałem właśnie przed chwilą okno otworzyć. Ej, ten Netron. No, wbiję może ten level i zakończymy odcinek, bo nie ma sensu, bo to i tak jest masakrycznie ciężko wbić teraz ten level. O, ja współczuję ludziom tej babce, który ma pierwszy level.
Ja spytam twoja mama się pyta, czy chcesz coś jeść.
Nie.
Nie chcę, proszę pani. Chłopie. Chyba drugi ja.
Mm, no, może atakujmy ich. Patrzcie, jakie ma odruchy.
<laughs> Ty identyczny jak ty na boisku.
<laughs> Ta. Odezwał się ten, który goni za piłką jak Jasiu Zabrzewski.
<laughs> Ta, tylko że jestem lepszy od ciebie w nocy, ale dobra. Niech będzie w Minecrafcie.
Tylko że ja Minecraft to nie nagrywam.
Ale masz mega. To już mówiłem na odcinku, nie? To ci odcinek. <laughs> Nie wiem, dobra.
I widzicie, mówiłem, że on wszystko musi zjebać.
Co ja muszę zjebać, nie? Ja jestem, ja jestem...
Nie dość, że przychodzi w środku odcinka.
Ja jestem fajny.
No wiem, no bo lubię cię, no ale...
Dobra, chłopie, kończ już to.
No dobra.
Dobra. Ja idę do sraczy, albo... Nie, w sumie nie idę.
Widzicie, mówiłem. Co? No dobra, no to na, to było na tyle w tym odcinku, bo ja muszę iść jeść kolację niestety. Do zobaczenia w, do następnego odcinku.
Na razie!
Cześć.